I come back to the places where we found us. Ah.
No i co tam, Agatka, mi powiesz?
Dobrze.
Wszystko w porządku?
Tak.
Tak?
No, co?
Dobrze się śpi z Hubertem, czy chciałabyś z kimś innym spać już?
Nie wiem. Nie wiem, czego chcę.
Jak nie wiesz, czego chcesz?
Nie wiem, no ostatnio się trochę tam porobiło. Dziwnych rzeczy.
No i co? No jakbyś dzisiaj miała wybierać, to kogo byś wybrała?
Jezu, nie wiem.
No dobra, no kurde, no mamy rozmowę, no to rozmawiajmy.
Nie no, <laughs>
U mnie...
ale co ty taki się ostry zrobiłeś nagle dzisiaj?
No co, no?
Cię nie poznaję.
A co, nie podoba ci się?
Nie no, nie wiem.
Co?
Jestem zawstydzona.
Zawstydzona jestem!
Dlatego sobie tutaj bawię się bucikiem.
Zawstydzona jestem!
No.
Zawstydzona jestem! No co?
A ty kogo byś wybrał, jakbyś miał wybierać?
Dzisiaj?
Tak.
Zastanawiam się cały czas.
A. No. Ej, nie, ale jakbyś miał wybrać.
No to wybierałbym między tobą a Agnieszką.
A, okej. No, ale byś kogo wybrał?
Zaraz się przekonamy, kogo bym wybrał. Nie żartuję teraz.
No, a ty czemu ty się tak odpaliłeś w ogóle?
Kurde, ja się cieszę, że tak się stało. Naprawdę się cieszę, że tak się stało.
Ale nie, ale mi jest dziwnie!
Dlaczego ci jest dziwnie?
O, Alicję, to moja koleżanka!
Co ci... No i co?
Nie bierze się y, eksów koleżanek.
Nie bierze się eksów koleżanek, tak? Czyli teraz wszystkie dziewczyny powinny powiedzieć, nie, bo Mati, ty byłeś z Alicją, to teraz...
Nie.
Y...
Tak.
Tak myślisz?
Nie wiem, no taką zawsze miałam zasadę.
Ja myślę, że tutaj k***a nie ma zasad.
Nie ma, no nie ma.
Ktoś, kto próbował ustalić te zasady,
<laughs> Poleciał z wielkim hukiem.
już go kurwa nie ma. Już go tutaj nie ma.
Nie rozśmieszę, proszę cię, nie rozśmieszę, nie powinniśmy żartować na ten temat.
A kto żartuje?
<laughs>
Ja jestem bardzo poważny, jeśli o to chodzi. No dobra, a widzisz tutaj na wyspie kogoś, z kim mogłabyś spróbować? Jakby, no okej, Hubert jest stracony, można tak powiedzieć.
Znaczy ja go nie przekreślam.
Ale on ciebie jasne, że przekreśla, nie?
Myślisz? No to muszę z nim porozmawiać jeszcze. No.
No to kto ci tutaj zostaje? No co, ex Alicji?
<laughs>
Co?
Nie patrz tak na mnie!
Jak?
Tak.
Tak jak w końcu mogę popatrzeć na ciebie? Bo się nie boję, że ktoś inny patrzy, jak ja patrzę?
No to czemu tak wcześniej nie patrzyłeś, jak chciałeś tak patrzeć?
No bo nie, to nie jest tak. To jest tak, że ja byłem skupiony tylko na Alicji, ale no coś tam pękło. No i co? No i trzeba to dźwignąć, no.
Mm, nie ma wyboru, no jesteśmy tutaj i nie wiem, szukamy.
Dobra, zamknij się po całym.
<laughs>
Co? Pytanie.
Co?
Co?
No co teraz?
Nie wiem, całujemy się czy nie?
No.
Gdzieś tam widziałem, że no trochę Agata chce mnie pocałować, trochę nie. Trochę nie wiedziałem, jak się do tego zabrać.
I jutro do tego wrócimy.
Do czego?
Do rozmowy.
A myślałem, że do całowania.
Nie zaczęliśmy jeszcze tego.
A chcemy?
Więc jak mamy do tego, nie wiem.
<laughs> Widziałem. Co ty dygasz, kurde?
Chyba prześpię się z tym jeszcze dzisiaj i jutro rano gdzieś tam zacznę działać.
Co?
Mam rozje... głowę, rozumiesz? Rozje...
No spoko, no jakby kumam to.